Mało kto sobie zdaje sprawę z tego, jakim niesamowitym miastem jest Łódź i jaka historia kryje się za tymi ścianami.
Tutaj odwiedzający mogą znaleźć oryginalne ponadstuletnie krosna.
Ludzie bardzo często pytają się mnie, czy jest to muzeum manufaktury. Od razu już spieszę z odpowiedzią: nie. Oczywiście o manufakturze również opowiadamy, ale cała manufaktura jest zaledwie wycinkiem historii, którą się zajmujemy. Nazywamy się Muzeum Fabryki i konkretnie opowiadamy o tym miejscu, w którym znajduje się samo muzeum, czyli o fabrykach najpierw Poznańskiego, potem Marchlewskiego i na końcu manufakturze.
Wystawa została zaprojektowana przez Mirosława Nizio, twórcę Muzeum Powstania Warszawskiego, bardzo znanego architekta, który specjalizuje się w wystawach muzealnych i była w dniu otwarcia niesamowicie nowatorska. W ogóle była pierwszą tego typu nowoczesną wystawą w Łodzi w dwa tysiące siódmym roku, kiedy otwieraliśmy Muzeum Fabryki hucznie. I mm, uwzględniała elementy bardzo interaktywne, e, punkty kontaktu, interaktywnego kontaktu z widzem, dialogu, a nie monologu. To jest wystawa, która nie narzuca tylko i wyłącznie swojego punktu widzenia widzowi, ale pozwala mu poprzez e, doznania zmysłowe, na przykład pozn- możliwość poznania e, pracy maszyny w ruchu, możliwość zapoznania się wszystkimi zmysłami z tą wystawą i zapewnia widzowi możliwość dialogu z nią.
Zastanawialiśmy się, jaka właściwie powinna być misja tego muzeum i jaki powinna mieć charakter to miejsce.
Doszliśmy do wniosku, że jest to miejsce, które łączy pokolenia, łączy historię z teraźniejszością i z przyszłością. I taki charakter zachowaliśmy do dzisiaj. Tutaj to, co się działo, może być opowiedziane następnym pokoleniom. Zapraszamy tutaj ludzi, byłych pracowników Polteksu, którzy przekazują nam swoją wiedzę, swoje opowieści i również swoje pamiątki związane z tym miejscem. I przychodzi tutaj młodzież, której my to już w nowej formie, w formie im przyjaznej, przekazujemy.
Staramy się opowiadać po trosze o procesach produkcji, o historii i troszkę też o ludziach, którzy tworzyli tą fabrykę i ją zbudowali.
Częścią naszej publiczności, naszych odbiorców są dzieci. I e, staramy się o nich nie zapominać nigdy.
Jeśli chodzi o ofertę skierowaną do najmłodszych, czyli do grupy wiekowej z przełomu przedszkola i szkoły podstawowej, mamy bardzo ciekawe zajęcia właśnie dla tych najmłodszych osób, które są formą takiego aktywnego zwiedzania naszego muzeum. Nasza oferta warsztatowa jest bardzo e, szeroka, bo e, staramy się rozróżnić grupy wiekowe, do których adresujemy naszą ofertę.
To jest e, nauka przez zabawę i przez działanie twórcze. Bardzo zależy nam, żeby młodzież poznawała tę fabrykę wszystkimi zmysłami.
Potrafimy skupić uwagę e, przedszkolaków nawet na pół godziny, czterdzieści minut. Te dzieciaki się u nas nie nudzą. To jest fantastyczna sprawa, e, ponieważ w przypadku tych zajęć dla najmłodszych łączymy po prostu e, zwiedzanie z zabawą.
Muzeum Fabryki jest interaktywną wystawą prezentującą historię dawnych zakładów Izraela Kalmanowicza Poznańskiego, historię jednych z największych i najważniejszych zakładów łódzkich. Tak naprawdę jest to muzeum, które nie tylko opowiada o obecnej manufakturze, ale opowiada o Łodzi przez, przez pryzmat historii tych zakładów, dawnych zakładów.
Muzeum Fabryki jest takim dość szczególnym miejscem, dlatego że no, niby mieści się w manufakturze i jest twarzą manufaktury, tym łącznikiem z kulturą tego miejsca, z historią tego miejsca. Natomiast jednocześnie jest tak naprawdę jednym z niewielu w naszym mieście łączników Łodzi z jej historyczną spuścizną.
Tutaj odwiedzający mogą znaleźć oryginalne ponadstuletnie krosna, które są uruchamiane, które są sercem wystawy.
Uruchamiamy krosna bardzo często. Tak naprawdę każdy zwiedzający, który tutaj przychodzi do muzeum, nie wychodzi z niego bez obejrzenia działających maszyn.
To jest niesamowite, dlatego że ja często zadaję pytanie dzieciakom w trakcie oprowadzania, e, ile dzisiaj działa sprzęt, który kupują, jakikolwiek bądź. Ustalenie do końca gwarancji, prawda? A te maszyny mają lat sto czterdzieści już prawie i chodzą do tej pory. Także raz, że jest to jakieś niezwykłe połączenie z przeszłością. Fajnie jest poobserwować takie rzeczy, które nas łączą z tą przeszłością, prawda? A nie tylko obserwować to na zdjęciach, na rycinach, przeczytać o tym, tylko móc usłyszeć, jak taka maszyna działa.
Na pewno nie bałam się tych maszyn. One są zbyt interesujące, żeby się ich bać.
Zależy nam, aby w muzeum także wystawiać sztukę, dlatego mamy kontakt z łódzkimi artystami, których staramy się promować poprzez wystawy, które tutaj organizujemy.
Muzeum Fabryki to przestrzeń, gdzie, gdzie można jak w soczewce zobaczyć całą historię, całą historię Łodzi. Można zobaczyć na podstawie te, tej jednej rodziny, tej jednej fabryki i tych tysięcy ludzi, którzy tutaj pracowali, jak Łódź rozwijała się, jej wzloty, upadki, a także dziedzictwo, które staramy się tutaj przekazać w nowoczesny, przystępny sposób. Zapraszam do Muzeum Fabryki.